Proszę Państwa, jako że jesteśmy smakoszami kebabów, sprawdzimy, gdzie jest najlepszy kebab, gdzie jest najgorszy. Wystawimy im ocenę, sprawdzimy, gdzie można się dobrze nażreć. Teraz idziemy do Good Food dwadzieścia cztery H w Białymstoku. W moim prywatnym rankingu jest to jeden z najlepszych kebabów w Białymstoku, a prawdopodobnie najlepszy. Przede wszystkim yy, bardzo mi się podoba wystrój tego lokalu, zrobiony w stylu amerykańskim. Takie tutaj siedzenia, właściwie kanapy yy, naprzeciwko siebie postawione, więc yy, jak siedzimy z kimś yy, razem, no to nie siedzimy na krzesłach, tylko na takich kanapach. Dokładnie tak samo jak właśnie w, można zobaczyć w różnych filmach amerykańskich, gdzie właśnie są kanapy, jest stolik i za, za tymi stanowiskami są kolejne kanapy, kolejny stolik. Oprócz tego na ścianach zawieszone plakaty z różnymi laskami, <laughs> z różnymi pięknymi nogami i innymi wdziękami. No można się poczuć normalnie jak w amerykańskim śnie. Oprócz tego na górze nad tymi laskami zawieszone różne zdjęcia starych samochodów, więc też moje klimaty. Jakieś prawdopodobnie zdjęcia starych fur zrobione gdzieś na Kubie. Prawdopodobnie. Przynajmniej tak wyglądają, więc bardzo mi się podoba ten wystrój tego lokalu. Zawsze tutaj często wpadam już od wielu lat. Good Food dwadzieścia cztery godziny. No a dzisiaj zamówiliśmy sobie z Rafałem, tak, Rafał wziął,
E, słuchaj, bo ja wziąłem sobie średniego kebaba.
a ja sobie wziąłem kapsalona, którego zawsze właśnie tutaj kupuję, z racji na to, że jest zajebisty. No ale dobra, Rafał, ty pierwszy, bo ja się rozgadałem, teraz ty pierwszy.
Co ja mogę powiedzieć? Dla mnie to akurat no, dobry kebab, bardzo dobry kebab, tylko że no standardzik, nie? Cebulka oczywiście w kebaby. No akurat nie lubię, nie lubię cebulki, ale zjadłem, zjadłem, tak. Mięso, powiem, że nawet dobre, no to doner pewnie może ten y, sam dostawca, no ale to wołowina była, tak?
Tak, wołowina w paskach pocięta taka.
Wołowina w paskach. Może ten dostawca, czy, czy tam, bo się nie, dopyty, nie dopytywali się już tam o szczegóły, czy, czy, czy to doner, czy to, to gdzieś inny dostawca jakiś, ale dobre, w każdym, bo ale w każdym bądź razie dobrze wybierają.
Prawdopodobnie, prawdopodobnie doner.
Mięso naprawdę dobrze wypieczone, świeżutkie, takie dobre do zjedzenia, no. Natomiast co do, czy, czy, czy jest on najlepszym, najlepszym kebabem w Białymstoku? Mm, wiesz, wysoki, wysokie noty będzie miał ten lokal, ale yy, przykładowo, no większe prawdopodobieństwo, żebym tam do kebabowni przykładowo bym zaszedł, to sobie Szymon, tak, tak, tak.
Z powrotem, jeszcze raz.
Tam na pewno można polecić, żeby zjeść, ale jeżeli chodzi przykładowo o mnie, to przykładowo poszukałbym jeszcze czegoś innego. Niemniej jednak wysokie noty będą.
A mi się bardzo podoba ten kapsalon, czyli taka blaszka metalowa, aluminiowa właściwie chyba, w której mamy właśnie frytki, warzywa, yy, ser, właśnie bardzo dobry ser, no i właśnie mięso pocięte na paski. Wyśmienicie to smakuje, ja tutaj mówię nieraz, zawsze przychodzę i zawsze to kupuję i to kosztuje tylko jedenaście złotych, więc cena za adekwatnie do tego, co dostajemy na talerzu, właściwie w tej blaszce, która też stoi na talerzu plastikowym, nawiasem mówiąc, jest zajebista. Bardzo mi się to podoba, więc będą wysokie noty, więc co, oceniamy?
Yy, yy, słuchaj, U mnie taki średni był, tak?
Więc ilość mięsa?
To standardowy taki kebab, jaki przykładowo, to ta sama ilość, no. Dla nich to jest, to jest średni. Bułka jest duża, na przykład jeżeli bierzesz sobie dużego kebaba, to pani nam pokazywała dużą bułkę. I faktycznie jest duża bułka, no i może i dużo tam dają.
Średni to była połowa tej bułki.
No, może troszeczkę połowa, może jakaś troszeczkę mniejsza połowa, no jakoś tak, no, tak jakoś tak patrzyłem, nie?
Połowa myślę, no.
Niemniej jednak damy po prostu wysokie noty. Yy,
Więc no ilość mięsa, ile?
osiem.
No ja dam dziewięć. No dziesięć może nie, bo aż tak idealnie nie jest.
Bo to akurat kapsalon jadłeś.
Gdybym musiał dać dziesięć, to tylko w takim przypadku, gdy kupujemy kebaba tylko z samym mięsem. No był taki jeden przypadek w naszym odcinku, jak tam właśnie zamawialiśmy w tym Super Kingu. Yy, gatunek mięsa to tak jak mówiliśmy, prawdopodobnie wołowina.
Yy, wołowina yy,
Yy, cena u mnie jest jedenaście złotych, moim zdaniem wyśmienita cena. A u ciebie ile ten średni kebab kosztował?
chyba jedenaście też.
Chyba też, tak. No i co, ocena ogólna. Zapraszam do oceny, Rafał, bo ja tu będę zachwycał się nad tym kebabem.
Dzisiaj, dzisiaj dam no notę dziewięć.
dziewięć. A ja zaskoczę was wszystkich, ponieważ tutaj dam ocenę dziesięć na dziesięć, więc to jest po raz pierwszy ja chyba w naszym programie daję ocenę dziesięć na dziesięć. Rafał niedawno dał ocenę dziesięć na dziesięć w którym?
Kebabowni to była? Nie.
Nie, to nie było w kebabowni, tylko to było w, w Promyku. W Promyku na Opawii.
Yy, w Promyku też wysoko. O, i właśnie tu jest też konkurencja jeszcze, bo jeszcze Promyk dochodzi. Więc tamten lokal ma naprawdę dużą konkurencję. Ja myślę, że jak już kilka lat stoi ten lokal, to on dalej będzie tam stał, bo dalej są konsumenci, dalej są tam ludzie, no widać, że ludzie tam jedzą. I co jeszcze nam zostało do ocenienia?
No, jeszcze zostaliśmy po raz, po raz kolejny rozpoznani.
A tak, właśnie, pozdrawiamy serdecznie tego pana.
<laughs> Jedliśmy, jedliśmy te... Z dziewczyną był, pozdrawiamy bardzo serdecznie naszych widzów. Mówią, że dzisiaj oglądali i pytali się, kiedy kolejne odcinki, więc jesteśmy po raz kolejny już, już, już rozpoznawalni, rozpoznawani właśnie gdzieś w kebabie, czy na ulicy, czy w jakimś innym miejscu. No bardzo nam miło jest, bardzo nam miło jest. Oglądalność naszych filmików wzrasta. Właśnie zauważyłem, że już po parę tysięcy niektóre mają filmiki, chociaż jeszcze niedawno miały po kilkaset tylko wyświetleń.
I jeszcze taka inna ciekawostka, bo kiedyś ja patrzyłem dwadzieścia łapek w górę, trzydzieści łapek w dół, jakieś kilka tygodni temu, a teraz patrzę, przy jednym z filmów jest już ponad sto łapek właśnie w górę.
Tak.
Więc także jak widać, pewne prowokatory u nas były, które po prostu kupowały te łapki w dół, ale na szczęście widzowie, którzy oglądali te nasze filmy, zobaczyli, jak to jest, to oni z, z dobrego serca po prostu dawali łapki, te, te kciuki w górę, nie?
Z jakością materiałów, tak. Tak, więc jeśli wam podobają się nasze filmy, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i po...
Kciuki na Facebooku udostępnijcie też przy okazji.
Tak, na, na, na Facebooku udostępnijcie nasz film i polećcie ogólnie nasz kanał znajomym. No, będziemy się rozwijać, będziemy nagrywać w innych miejscowościach, w Warszawie, gdzieś w miastach wojewódzkich, może nad morze pojedziemy gdzieś na południe Polski. Może nas zaprosicie gdzieś. W ogóle też mamy listę jeszcze kebabów tu w Białymstoku, chyba z dziesięć czy piętnaście różnych miejsc, które musimy obskoczyć, bo wy nam polecacie. Więc na dziś to wszystko. Zapraszamy do następnych filmów. Co? Cześć!
Cześć, pozdrawiam.
Daj suba i łapkę do góry.
Smakosze kebabów.
Słuchajcie, moi mili, patrzę, że was bardzo dużo nas ogląda i z niecierpliwością czekają na kolejne odcinki smakoszy kebabów, bo też innych alternatyw dla kebabów. E, piszecie w tych listach, nie tylko do Oskara, ale też i do mnie, a czy ty będziesz w tej części Polski, a czy tutaj zajedziesz, czy tam zajedziesz. Słuchaj, no ja pewnie, że będę w tej części Polski, tylko że kwestia jest taka, że to jest sprawa właśnie finansowa. Nam na tę chwilę jest potrzebne tysiąc złotych, żeby organi- zorganizować na, i nakręcić y, kilka naprawdę dobrych od odcinków smakoszy kebabów. Yy, I powiedz, powiedzmy sobie szczerze, bez pieniędzy to naprawdę nie da rady. Jeżeli tobie zależy na tym, żeby dalej się pojawiały nowe odcinki, proszę, wejdź, proszę cię, w opis tego filmu na zrzutkę, zrzutkę kropka p l i tam będziesz miał napisane, jak nas wesprzeć. Naprawdę, dziękuję za liczne e, listy, e, ale też i słowa poparcia tego, co my robimy, bo widać, że są jednak ludzie, którym po prostu się to podoba, co robimy. Już wiele, wiele lat my tutaj pracujemy, robimy w Białymstoku e, różne filmy. Są one bardzo często cytowane, czy też udostępniane przez różne serwisy informacyjne. To znaczy o tym, że nasza praca jest doceniana. Chcecie, proszę Ciebie, nowych odcinków Smakoszy Kebabów? Proszę. My będziemy robili to w różnych częściach Polski, tylko że my sami nie mamy za dużo też funduszy. Proszę, wesprzyj, jeżeli Tobie zależy. Każda nawet symboliczna złotówka, jeżeli, yy, jeżeli każda osoba po obejrzeniu któregokolwiek materiału yy, wpłaci chociaż tą symboliczną złotówkę, to już żeś, żeś nas już bardzo wspomógł. Dziękuję bardzo. Co wiesz, to ja wezmę to trochę, nie? Ty spróbujesz, ja spróbuję.
Spróbuję, no. Już tu jeszcze daj przejść.
osiem złotych za litewską lemoniadę. Też mam malone.
No, pokaż. Masz czym otworzyć? A, to odkręcana.
O. Ty, tu jest tutaj taki smak, to jest kaktus jakiś?
No.
Prickly pear and lime flavored lime. Lime, cytry, cytryna. Limonka jakaś.
Dobre to?
Na pewno.
Dobre?
Wyśmienite.
Tak? Daj łyka.
Wyśmienity będzie. Już czuć, że to bardzo dobra posypka jest. Mięso też.
Cebulowa, no.
Tak, proszę spojrzeć.
Dawaj.
Yy, zaraz, zaraz zobaczymy, zobaczymy.
Ciszej, ciszej tylko.
Yy...
dziewięć zapłaciłeś, tak?
A to jedenaście średni, tak wygląda średni.
To jest średni, no.
Tak.
No i?
Jakie to mięso?
Wołowina. Chyba.